Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się tematem wykwitów. Jak usunąć wykwity z takich produktów brukowych, różnych palisad, prawda, tutaj z jakichś obrzeży, tak jak tutaj mamy jakieś kostki, płukanki, takie rzeczy. Zaraz Ci pokażę właśnie, jak i czym usunę takie wykwity. Ale pierwsze, w ogóle co to jest wykwit? Skąd się bierze? Woda reaguje z cementem zawartym właśnie w takich, w takich rzeczach. Wytrąca się węglan wapnia i on się pokazuje nam właśnie, zobacz tutaj, jako taki właśnie biały nalot, który wygląda obskurnie. Po prostu w, w, zrobicie sobie nowe palisady, jakąś kostkę brukową macie przed domem. No i parę razy popada na nią deszcz i zaczynają się pojawiać właśnie takie białe naloty. Zaczyna to wyglądać po prostu niesmacznie. No i co robicie? No, dzwonicie do producenta i albo do fachowca, który wam to kładł, i mu pytacie się, dlaczego takie coś wyszło. A fachowiec z reguły wam odpowie, że trzeba poczekać, to się samo wypłuka, i tak dalej i tak dalej. No ale ile mam czekać? No trzy lata, pięć lat. Aha, no to dziękuję bardzo, do widzenia. Czyli co, mam mieć trzy lata przed domem taki wygląd, tak wyglądające produkty, za które zapłaciłem, nie wiem, pięć lat. No dobrze, a co się stanie, jeżeli ja nie chcę czekać tyle? Jeżeli ja chcę mieć tu i teraz ładne, zadbane, piękne, żeby się wszyscy mogli oglądać i podziwiać, jak mam zrobione przed domem. No a nie mogą, bo, bo mam ten. No i co, no, mam czekać trzy lata? Pokażę Ci teraz, jaki ja mam sposób na usuwanie takich wykwitów. I co, zabieramy się, kochani, do pracy. Mam tutaj taki produkt, którego nie będę reklamował. Sprzedaję go już od długiego czasu. Wysyłam go wszystkim moim klientom do usuwania takich wykwitów. Ja Ci zaraz pokażę właśnie, możesz go kupić u mnie. Mogę Ci go wysłać do domu, także przy okazji sobie zobaczysz jego działanie na różnych materiałach. Co dzisiaj będziemy robić? Tako, takie obrzeże z polbruku w kolorze brązowym. Ono jest takie mm, bardzo z takimi mocnymi wykwitami. Spróbujemy to usunąć tutaj za, za pomocą właśnie tego produktu. Mamy tu jakąś grafitową kostkę, jakąś tutaj płukankę mamy. Też zrobimy, żeby Wam pokazać. Mamy tutaj płytę betonową i też jakieś płytę tarasową, jakieś obrzeże chyba to jest. Albo krab... Nie, to jest płyta taka tarasowa, jakaś połówka. Tutaj, żeby Wam pokazać. Kochani, pamiętajcie, przed użyciem takich produktów, bo to są produkty na bazie kwasu solnego. Jaka jest różnica między jednym, drugim, trzecim, piątym, a dziesiątym produktem tego typu? Różnica jest taka, że każdy z nich ma różne stężenie tego kwasu. Dlatego jego działanie zależy. Jak jest mniejsze stężenie, to będzie wolniejsze. Jak jest większe stężenie, to będzie mocniejsze działanie, będzie bardziej usuwał. A zobaczycie, jak ten produkt będzie usuwał wykwity. Pamiętajcie zawsze, że przy stosowaniu takich produktów należy używać rękawiczek kwasoodpornych. Ja powinienem mieć tutaj okulary, niestety no nie mam, bo nie zebrałem sobie z pracy.
Ale rękawiczki to jest podstawa, żeby używać to zgodnie właśnie z przepisami B H P. Ja sobie to przeleję tutaj do słoiczka, żebyście widzieli, jak to wygląda. Zobaczcie, to jest taki produkt. Tak jak wspominałem, nikt z nas nie będzie czekał pięciu lat ani trzech, tylko ktoś chce mieć przed domem ładnie zrobione. Więc co, zabieramy się za nasze obrzeże. Słuchajcie co, no może ja sobie tutaj obrócę w tę stronę, żebyście ładnie widzieli. Zrobimy sobie jedną połowę takiego obrzeża. Tak usuwamy wykwit. Zobaczcie. Maczamy pędzel i jedziemy. Widzicie, co się dzieje z wykwitem? Tak jak już mówiłem, podczas swojej pracy ten produkt wydziela charakterystyczny, nieprzyjemny, ostry zapach, także trzeba uważać. Najlepiej można użyć jeszcze jakiejś maski ochronnej na drogi oddechowe. Zobaczcie. Widzicie? Zostaje usunięty węglan wapnia, wytrącony właśnie z cementu. Zobaczcie. Dotąd musicie przejeżdżać. Ja go używam tutaj nie, nie rozcieńczonego, on jest w pełnym stężeniu. Na niektóre wyroby może być za mocny, także zalecam wykonanie próby, żebyśmy tutaj nie zrobili krzywdy z, z, z powierzchnią tego. Chodzi dokładnie o kolor. Tu już został, o widzicie, tu jeszcze, tu już został praktycznie usunięty. Teraz obracamy sobie inną stroną. Teraz może przód. Zobaczcie teraz z przodu, co się będzie działo. Czyli tą część, którą widzimy, patrzcie. Widzicie? Tak powinien działać właśnie środek do usuwania wykwitów. Wypala nam, wchodzi w reakcję z tym węglanem wapnia wytrąconym z cementu i wchodzi w reakcję właśnie z tym wykwitem. Patrzcie, ile tego tutaj jest.
To jest zwykłe obrzeże z polbruku w kolorze brąz. Patrzcie, trzy ruchy i nie ma. Teraz może przód. Patrzcie, widzicie? Tutaj już jest usunięty. Teraz jeszcze przewrócimy na drugą stronę, bo tu jest dość mocno, dość mocno wyszedł, także muszę tutaj go bardzo mocno potraktować. Zobaczcie. Widzicie, co się z tym dzieje? Po prostu zostaje ten wykwit zmiażdżony przez ten, przez ten produkt. Patrzcie. Mogę Wam wysłać ten dom. No ja nie namawiam Was, ja Wam tutaj pokazuję tylko działanie produktów, które sprzedaję, które mam już od wielu lat, które są sprawdzone. A do usuwania wykwitów mam tylko ten jeden, który jest sprawdzony i przywożę go klientom, którzy próbowali innymi produktami. I po prostu wina jest tego, że stężenie tego kwasu solnego jest mniejsze. U mnie jest większe i dlatego usuwa to po prostu dokładniej z takiego obrzeża na przykład. Możecie sobie sterować y, siłę tego produktu poprzez rozcieńczenie go z wodą. Jeżeli będziecie potrzebować słabszy produkt, zalecam spróbowanie rozcieńczenia nawet pięćdziesięcioprocentowego, bo takie można właśnie w tych produktach dostępnych, ogólnodostępnych gdzieś tam w jakichś marketach czy, czy takich składach budowlanych. No jeśli coś tam mają, wiadomo, sprzedają tylko po to, żeby było. Ja mam przetestowany produkt, który zdaje egzamin. Mało tego, on jeszcze usuwa rdzę, także jeżeli jakieś zrdzawe miejsca, jak znajdziemy tutaj może na tych próbkach, to Wam pokażę, ale on usuwa jeszcze rdzę. Kiedyś może postaram się nagrać film o tym, ale póki co zajmujemy się takimi rzeczami, zobaczcie. No i co? Po takim zabiegu woda, ja ją mam w konewce i lejemy. Zobaczcie. Lejemy. Druga strona. Spłukujemy. Tutaj na tej stronie takiej widocznej już go po prostu nie ma. Słuchajcie kochani, no widzę, że tutaj jest ładnie, ale no z tej strony jeszcze trzeba było poprawić. Już nie będę e, dzisiaj kombinował. Tak to wygląda. Zostawię wam tutaj przed wami, żeby było. No ale co, sprawdźmy sobie może tą kostkę, nie? Tutaj zobaczymy, co na tej kostce będzie. Maczamy w produkcie i patrzymy. O, zobaczcie, jaki ma wykwit. Widzicie? Nie byłoby reakcji. Wiecie, po czym poznać, czy stężenie tego produktu jest za mocne? Po tym, że jeżeli będzie za mocne, to on potrafi nawet farbę usunąć z takiego czegoś. Także zalecam, jeszcze raz powtarzam, zalecam wykonanie próby przed użyciem tego produktu. Żebyście spróbowali sobie pierwszy rozcieńczonym do pięćdziesięciu procent, czyli Mamy połowę z objętości dwa do jeden, czyli pięćdziesiąt procent wody i zobaczyli, jak to działa, bo może to wystarczy już na wasz wykwit. Jeśli nie, no to ten. Tutaj mamy kosteczkę drugą, zobaczcie. Patrzcie się, już widać, już widać jak, jak, jaka jest różnica, widzicie? Tu mamy usunięty węglan, tu nie ma, jest wykwit. Teraz co? Weźmiemy sobie może takie płukaneczki tutaj. Ja robię to, wykonuję nierozcieńczonym produktem, może połowę z niego, z tego. Patrzcie. Widzicie? Tu wam zrobimy elegancko. Płukaneczka sobie tutaj pije. Widzicie? Ona już, już ma dosyć. Zobaczcie, jak spłukamy wodą. Widzicie różnicę? Patrzcie. U góry jest taka blada, na dole odzyskała kolor. Co jest czarne, ma być czarne, co jest grafitowe, to ma być grafitowe, a co jest jasne, to jest jasne po prostu, no. A nie inaczej. Kochani, co jeszcze? Płyta betonowa. Prosta płyta betonowa. Bardzo często, gęsto na niej są właśnie wykwity. Powtarzam Wam jeszcze raz. Wykonujcie próbę przed użyciem. Siłę tego produktu po prostu regulujcie sobie rozcieńczeniem wody. Żeby nie było tak, że ktoś użyje i sobie kostkę zepsuje. Także jeszcze raz przestrzegam wszystkich. To jest produkt bardzo mocny, bardzo wysokiego stężenia i należy wykonać próbę oraz jego rozcieńczenie. Co, jedziemy połowę tutaj zrobimy. Zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie. Widzicie? Cementy, yy, wszystek węglan wapnia i cement zostaje po prostu wypalony z takiej powierzchni. Sobie zobaczyli, jaka jest różnica po zastosowaniu właśnie takiego produktu. Po zastosowaniu takiego produktu, jak mówiłem na początku, możecie go zamówić u mnie, wyślę Wam go kurierem do domu. Napiszcie es em es a, zadzwońcie. I tak to wygląda, kochani. Także jeżeli macie problemy z wykwitami, z takimi rzeczami, a macie, bo dzwonicie do mnie i pytacie, jak usunąć takie rzeczy, jak usunąć takie rzeczy, więc ja Wam pokazuję tylko metodę, którą ja sprzedaję, którą polecam, bo ona mi zdaje egzamin. No po prostu sami widzicie, że, że różnica jest piekielna, nie? Zobaczcie. Widzicie, pukamy jeszcze i tak to wygląda. Zobaczcie. Tu są wykwity polane. Tutaj wykwitów nie ma. Zobaczcie u góry.
No. Także kochani, jeżeli macie problemy takie z wykwitami, zapraszam, dzwońcie do mnie, pytajcie, jak usunąć takie rzeczy. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli podoba się Wam takie rozwiązanie. Zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę, to bardzo mnie motywuje do pracy. No i co kochani, piszcie, dzwońcie i zapraszam. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.